Nie. Nawet wtedy. Powolę jego. Dotarło? Co? Głucha jesteś?
Czekaj, czekaj! Ja cię znam. Byłeś w naszym obozie u Aldecaldos. Wołają cię V. Co nie?
Zgadza się.
Ktoś cię tu przysłał? Ktoś z naszych?
Coś jest nie tak, prawda? Wpakowaliście się w jakieś gówno.
Karol i Cassidy przyjechali dopiąć deal z kosiarzami. Wykradliśmy dla nich wszczepy z transportu.
Ale?
Kurwa, to za długo trwa. Coś jest nie tak.
Przejdę się tam. Sprawdzę, czy wszystko okej.
Czekaj. Oni się mogą wkurwić, że...
Pilnuj wejścia.
Dostaliście dokładnie to, czego chcieliście.
Ale nie wtedy, kiedy chcieli.
Uszanowanie. Jak tam, dobiliście targu?
Wi? Co ty tu robisz?
Kto to jest?
Przyszedłem sprawdzić, jak wam idzie. Czy wszystko gra.
Kto to kurwa jest?
A co? Chcesz mnie wziąć na randkę?
Dajcie mi kurwa jeden powód, dla którego mam nie rozpierdolić łba temu kutasowi. I to już!
Spokojnie. On jest z nami.
Co jest? Do trzech nie potraficie kurwa liczyć? Troje was miało być, troje!
Mhm. Was też. Do tego miałeś też przynieść gotówkę. A coś jej nie widać.
Wróćmy do rozmowy. Okej, spóźniliśmy się, nasza wina. Przejdziemy scenę o 10.
20.
15.
Niech wam kurwa będzie. Dzwonię, żeby przynieśli kasę.
Posrało cię, Wi? Po co się tu pchałeś?
Kosiarzom nie można ufać. To się nie może dobrze skończyć.
Nie jesteśmy głupi. I wiemy, ile ryzykujemy, ale potrzebujemy tej kasy. Bardzo.
Zamknijcie się wszyscy. Potem będzie czas na pogawędki.
Zabawne. Od początku nie podobała mi się twoja morda. Teraz już wiem czemu. To ty nam odbiłeś Sandrę Dorset. Ty rozjebałeś kryjówkę w Watson. Koniec rozmów.
Zastanów się. Dobrze się zastanów. Tak, załatwiłem twoich kumpli z Watson. Bez większego problemu. Myślisz, że teraz będzie inaczej? Bo co? Bo nas otoczyliście? Przyjrzyj mi się, ale tak uważnie. Popatrz, jakie mam wszczepy. Rozerwę cię na kawałki, zanim odbezpieczysz broń. Bierz to.
Dajcie im kasę. Co kurwa, głusi jesteście? Kasę im dać! Jeszcze się policzymy, sukinsynu.
Sporo w życiu przeszłam. Sporo widziałam. Ale teraz, kiedy cię słuchałam, miałam ciarki na plecach, serio. Dzięki, Vito. To było coś.
Dałeś czadu, chłopie.
Nie zostawiam przyjaciół w potrzebie.
My też nie. Pamiętaj o tym. Jakby co. Dzięki za wszystko. I do zobaczenia.
Weź mnie, kurwa, nie denerwuj.
Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno, kofeina, procenty?
Daruję sobie espresso. Wolę spanki manki.
Uwaga, ogłoszenie! To jest kurwa napad! Ty, cwaniura przy ladzie, mordę w kubeł i ręce do góry, żebym widział nadgarstki! A reszta siedzi i nawet nie mruga! Ja mam słabe nerwy! Byle powód i palec na spuście mi się trzęsie jak pojebie.
Portfele na stół i słuchać, co mówi, to nikomu nic się nie stanie.
Skok na knajpę? Serio? Co robiliście wcześniej? Kradliście dzieciom lizaki?
Czy ja się wyrażam nieprecyzyjnie? Czy wzmacniacz słuchowy ci się zjebał? Dasz reszcie przykład. Wyciągaj portfel. Powoli.
Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Co kurwa? Znowu jakieś żarciki?
Nie umiesz właściwie ocenić przeciwnika, co? Spotkałem paru takich jak ty. Wszyscy gryzą piach. Nie ocenili mnie właściwie.
Blefujesz. Nie nabierzesz mnie.
Zadawałem się z Maelstromem i Arasaką. Myślisz, że dasz radę mnie choćby drasnąć? Załatwię cię, zanim pociągniesz za spust. Rozumiesz?
Kurwa. Wynosimy się!
Tyle lat spokoju i nagle coś takiego. Chłopaki z Sixth Street przysnęli, czy co? Szczęście, że cię tu przywiało. Częstuj się, na koszt firmy.